nie wiedział, jak się Ginter ubierze, że NBA grał kiedyś Chicago Lakers. Ja nie wiem, czy jutro karetka z kaftanem Cię nie zabierze. Nie <grym> wiem, czy nie stracisz powie... pracy jutro. No, Bo powiedzą, że już Przywiozłam Wam kapelusze, a Wy macie. Skąd Wy takie kapelusze macie? Jak to skąd? No, szeryf musi. Toćka? Zastępca doma, do, do hej, do he. Oni się przygotowywali cały miesiąc. W w kościele, we wtorek w kościele. Boże, to ona zgłodniała jest, niech dziewczyna siada i jeść. Chodź. O, tu takie jedzonko jadłam. A co to jest? Taka sałatka z kurczaczkiem, ale oczywiście z dużą ilością parmezanu. Nie, nie spotkałam. O, a tu takie steki jadłam. Steki dobre? Steki dobre. Bardzo dobre. A tu zaczcie ziemniaczek. Ziemiaczek, z boczkiem nie, to nie nas, z nie, To nie nasz, to nie nasz. O, a to co, co to, to jest? Co to, co jest? To, to, to jest? A to, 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 jest. <śmulacza> to wysłałam to zdjęcie mamie, że poznałam sobie Meksykanina i zostaję w Stanach. Nie, nie, tak <śmulacza> nie. Bo w końcu wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Panie Jarku, a to cebulka z naszego pola? Tak. <śmulacza> ta cukinia to z naszego pola? Nie no, z naszego pola nie, są naszego nie no, Ale Z naszego ogródka. ci ja sam osobiście ją podlewałem. Ale znowu żeście gadali, że z waszego, to mój ogródek. On mówi, że jego ogródek, który on podlewał, to jest jego ogródek. A to jest mój ogródek. Ta nie to... no, szefowy ogródek, który ja podlewałem. Ta cukinia jest z mojego ogródka, a ta cebula jest z czyjego pola? Z naszego. Ale jak ja mówię, że... Umargalaka. Ma pani piękny plon ziemniaka, Słucham? A pani mówi, to to nasz plon. Nie, przepraszam. to? Co to? O! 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 Witamy, oh, yes. yeah, witamy. Nie, Paulina witamy. Paula, welcome, welcome. Welcome Mazurian. yeah! Paula zobacz. To dla Ciebie. Brawo. bravo! Ojej. Paula, to dla Ciebie. To dla Ciebie. Welcome Mazurien. Mazury! Jak to? Tłumacz, tłumacz, Marcin! Witamy cię w Szkotowie! Witamy Do cię w Mazura. Do to, to Texas! No to, to jest Mazury!